Rozpoczynam kolejny etap mojej peruwiańskiej przygody. Tym razem chcę dotrzeć do nieznanych inkaskich stanowisk archeologicznych położonych w wysokich Andach. W tym celu wypożyczam duży osobowy samochód popularnie zwany colectivo. To odpowiednik polskich taksówek, z tą tylko drobną różnicą, że zabiera tyle osób, ile się w nim pomieści. Jadę autostradą Panamericana przez nadbrzeżną pustynię. Po drodze podziwiam krajobrazy, które najbardziej przypominają mi znane z gazet marsjańskie pejzaże. Tym razem udaję się do drugiego co do wielkości miasta Peru, Arequipy, popularnie zwanej Białym Miastem, ze względu na domy budowane z białego wulkanicznego kamienia. Po przybyciu do Arequipy okazuje się, że moja dalsza wyprawa staje pod znakiem zapytania. Sytuacja polityczna w Peru jest bardzo napięta. Można się o tym przekonać naocznie, obserwując tę manifestację polityczną.
Mimo zamieszek politycznych dotarłam do Arequipy. Jestem w muzeum doktora Bellana. Za mną mumie.
Placówka naukowa doktora Bellana blisko współpracuje z polskimi badaczami, a ja słucham opowieści o starożytnych mumiach.
Infantes, es posible ver por la dentadura este tipo de ondas que son para la cabeza, como allá. Estas también son bolsas para coca, hechas de piel. Es la ofrenda de coca. Todas las bolsas tienen coca. Acá hay una pushka que es para hilar.
Doktor Bellan pokazuje mi inkaskie szaty i ozdoby.
Esta manta se usaba doblada. Así. Tenemos el elemento característico, que es la estrella de 8 puntas, y figuras antropomorfas que corresponden a caras, tanto en la parte externa como en la parte interna de la banda. Es un tejido de algodón. Era utilizado para cubrir la cintura y proteger del frío, además de sujetar la ropa. Es para el sacerdote, es un símbolo del sacerdote. Era un símbolo del sacerdote inca.
To niesamowite wrażenie dotykać starożytnych inkaskich ozdób, które mają po kilkaset lat, tak jak ta złota szpila oraz piękna złota bransoletka.
Tenemos material inca de la zona, el típico aríbalo, cuya característica es las asas laterales, la punta extrema y un elemento que sobresale y sirve para cuando uno lo carga sobre la espalda. Cuando es muy grande va el cordel de aquí a acá y se mantiene el equilibrio con ese elemento. Es cerámica Chuquibamba, que corresponde a el área de la provincia de Condesuyos y la provincia de Castilla en Arequipa. Tenemos una decoración que generalmente es negro sobre rojo.
Mimo porannych manifestacji politycznych wieczorem życie w Arequipie toczy się normalnie, a ja uczestniczę w otwarciu wystawy zorganizowanej przez Andyjską Misję Archeologiczną Uniwersytetu Warszawskiego.
Taka była generalnie idea, żeby pokazać w Peru to, co polscy archeolodzy i konserwatorzy, przede wszystkim stanowisk archeologicznych z architekturą, robią na świecie.
Jak widać, zainteresowanie przybyłych gości jest ogromne. Następnego dnia wypożyczam samochód i wyjeżdżam z Arequipy w góry. Niepokoje społeczne zostawiam w mieście, chociaż i w górach nie zawsze bezpiecznie. Popularne 10 lat temu ugrupowanie polityczne Świetlisty Szlak jeszcze nie tak dawno porywało turystów dla okupu. Czy wydarzy się to i nam? Moim przewodnikiem w kolejnej wyprawie w poszukiwaniu nieznanych stanowisk archeologicznych będzie profesor Mariusz Ziółkowski, który od wielu lat prowadzi badania nad tajemniczymi miejscami związanymi z kultem Świętej Góry Inków, którą był nieczynny już wulkan Nevado Coropuna.
Głównego wulkanu, prawda? I tam Maucallactę będziemy mieli tutaj, ale trzeba pamiętać, że jest możliwość dojścia drogą od góry, od strony właśnie Maucallacty przez Rio Blanco, Tualki do laguny, która jest po lewej stronie. Interesujące jest od tej strony, bo jest ciągle są te opowieści o tej miejscowości, o tak zwanej Ciudadela de las Nieves. I to jest właśnie dość interesujące, gdzie to może się znajdować, jeżeli to oczywiście nie jest jakaś opowieść o charakterze całkiem legendarnym.
W tym odludnym i słabo znanym naukowcom zakątku Andów coroczne prace przynoszą ciągle nowe odkrycia, a ja jestem szczęśliwa, że mogę uczestniczyć w jednej z takich ekspedycji.
No, jak pani widzi, jak to jest osadzone, czyli to, żeby to zbudować, no to musieli ładnych parę tysięcy ludzi do tego użyć.
Wędrując wraz z profesorem w poszukiwaniu zaginionych śladów kultury Inków, doceniam wysiłek towarzyszący wyprawom archeologicznym w trudnych warunkach terenowych. Ciężka harówka od świtu do nocy wymaga doskonałej kondycji, odporności na zmiany klimatyczne i, co najważniejsze, ogromnej pasji i wytrwałości oraz zwykłego szczęścia.
Wysokość ponad 4000 metrów nad poziomem morza powoduje, że męczymy się dużo szybciej. Dlatego używamy popularnej wśród andyjskich Indian boskiej rośliny Inków, liści koki. Zmniejszają objawy choroby wysokościowej i wzmacniają wycieńczony organizm. Mam ogromną satysfakcję, że dzięki profesorowi dotarłam do tego miejsca, którego nikt przede mną nie pokazywał w żadnej stacji telewizyjnej.
Panie profesorze, jesteśmy pod Świętą Górą Inków, Nevado Coropuna. A to stanowisko jak się nazywa?
Jesteśmy na stanowisku Maucallacta. Nie jest to nazwa specjalnie oryginalna, znaczy to tyle dosłownie co stara osada albo stara wieś lub dawna osada. Na wysokości mniej więcej 3650-3700 metrów. W każdym razie przypuszczamy, że tu właśnie znajdowało się główne centrum administracyjno-religijne związane z kultem Koropumy.
Wykopaliska wokół Świętej Góry dają szansę polskim badaczom na odnalezienie miejsc, gdzie Inkowie składali wyjątkowe dary dla bogów, ofiary z ludzi. Być może powtórzą sukces na miarę odnalezienia mumii zwanej Juanitą z Ampato.
Jakie plany dalsze pana profesora związane z tym stanowiskiem?
No więc przede wszystkim, jeżeli chodzi o takie sondażowe wykopaliska, odczyszczenie niektórych struktur, to już zrobiliśmy w poprzednich latach. Naszym zamiarem generalnie jest doprowadzenie do tego, żeby stanowisko to zostało wpisane do rejestru zabytków chronionych w Peru i żeby perspektywicznie stało się jednym z elementów takiej nowej drogi turystycznej, którą chcielibyśmy zaplanować, no, żeby również zostawić po naszych pracach coś dla ludności tutaj miejscowej, że nie tylko tak, że archeolog przyjeżdża, robi swoje, pozyskuje materiał, publikuje pracę i wyjeżdża, tylko żeby po prostu te zabytki w sposób trwały zostały zabezpieczone i mogły być podziwiane nie tylko przez takich doraźnych zwiedzających jak my, ale żeby stanowiły, no, można powiedzieć, taką trwały element krajobrazu kulturowego tej części Peru.
Gdzie jesteśmy, panie profesorze?
Właściwie są dwie koncepcje dotyczące tego budynku. Pierwszy, ze względu na charakter wejścia i generalnie trochę to, cośmy tutaj znaleźli, mógłby to być grobowiec, bowiem znaleźliśmy trochę resztek kostnych. Niestety było to wykorzystywane przez cały okres kolonialny, a i do niedawna po prostu jako schronisko, także warstwy są strasznie przemieszane. Widać tutaj, że to było dość często wykorzystywane, no bo ma pani ślady ognia, prawda?
Jednak ślad ognia.
Co najmniej 500 lat wstecz, czyli mówimy o końcu wieku XV, może samym początku wieku XVI.
Po wyjściu z podziemnej komnaty niepokoi nas widok ogromnej chmury dymu. Czyżby to zapowiedź wybuchu wulkanu? Po paru minutach uspokojeni zauważamy, że to miejscowa ludność wypala trawę w dolinie. Co za ulga! Chociaż ja żałuję, że straciłam niepowtarzalną okazję zobaczenia z bliska potoku gorącej lawy wulkanicznej. Dookoła wulkanu Nevado Coropuna jest dużo jaskiń, w których spoczywają ludzkie szczątki. Zwiedzam jedną z nich wraz z ciągle szokującymi dla mnie rozrzuconymi ludzkimi kośćmi. W tumanach kurzu na wysokości powyżej 4000 metrów nad poziomem morza jedziemy po dzikiej punie, czyli jak podaje encyklopedia, półpustynnych terenach w wysokich rejonach Andów, gdzie dominują trawy kępkowe, drobne krzewinki i rośliny poduszkowe. W okolicy brak jakichkolwiek ludzkich osiedli, a jedynymi gospodarzami na tym terenie są spotykane stada lam. Ta podróż to niezapomniane przeżycie. Pusta droga biegnąca wokół wulkanu i tumany kurzu. I natarczywe pytanie, co by się stało, gdyby zepsuł się samochód, bo do najbliższego miasteczka jest pieszo kilka dni drogi. Po paru godzinach podróży docieramy do kolejnych samotnych ruin położonych u podnóża świętej góry Nevado Coropuna. Aż trudno sobie wyobrazić, że kilkaset lat temu to miejsce tętniło życiem. Teraz to całkowite odludzie. Tak dziwne są koleje historii. Nie sposób uwolnić się od pytania, co po nas zostanie. Na stanowisku odnajdujemy liczną rozbitą ceramikę. Tutaj także dotarli rabusie grobów, czyli popularni huaqueros.
Stanowisko inne niż to, które widzieliśmy poprzednio. Po pierwsze znacznie mniejsze, ale z drugiej strony bardzo dobrze zachowane. Prawdopodobnie, jak zresztą zaraz zobaczymy, było miejsce w jakiś sposób związane z działalnością gospodarczą również. Przypuszczamy, że to było jedno z miejsc, w którym rezydowali pracownicy, można powiedzieć, pracujący na rzecz Inki, zajmujący się państwowymi stadami lam.
Jakie było pana profesora najbardziej spektakularne tutaj odkrycie?
Najciekawszą rzeczą w sensie wyposażenia Grobowego. To były z jednej strony taki zespół palenisk ofiarnych, w których palono ofiary i prospekcja tych warstw popiołu pozwoliła nam na wydobycie szeregu przedmiotów, które były składane w ofierze. To są rzeczywiście kości ludzkie, z tym tylko, że one pochodzą właśnie z tych grobowców. Niestety większość z nich właściwie poza jednym, poza tym właśnie, który udało nam się wyeksplorować 3 lata temu, który był w zasadzie nienaruszony. Tutaj są te cztery ciulpy tworzące jakby takie ograniczenie całego zespołu od strony północnej. I tuż za nimi, lekko w lewą naszą stronę, widzicie Państwo taki otoczony duży plac, otoczony murem. Ten podłużny budynek zwany był w Kajanka. Był to budynek wyraźnie wskazujący na funkcję administracyjną. I mamy jeszcze taką malutką platformę uszną. Jest ona może niezbyt widowiskowa, ale i też jej obecność dowodzi, że na tym stanowisku przynajmniej co pewien czas musiał przebywać inkaski dostojnik.
Na tym górskim płaskowyżu rozbijamy nasz pierwszy obóz.
Pobudka.
A która to jest? Co?
Trudno stwierdzić, ale zaraz słońce wschodzi.
Proszę?
Już po piątej.
Nie rozumiem.
Po piątej.
To jeszcze trochę. Słuchajcie, jest 5 rano. Spałam w śpiworze. -5. Puna. Wrażenie ekstremalne. Należy to powtórzyć. Czekam na to, żeby się profesor obudził i idziemy na następne stanowisko archeologiczne. Finito.
W obozie zostawiamy nasz samochód i idziemy pieszo do wąwozu, gdzie 2 lata temu odkryto ślady inkaskiego miasta. Po drodze mijamy osadę, jedną z nielicznych na tym pustkowiu. Jej wygląd nie zmienił się prawie od 500 lat.
W górach najbardziej męczące są duże dobowe wahania temperatur. Ze względu na bliskość równika i znaczną wysokość, temperatura w ciągu dnia dochodzi do 30 stopni Celsjusza, a w nocy spada niekiedy do 15 stopni poniżej zera. Problemem jest ubiór. Mimo wysokich dziennych temperatur, zarośla, kamieniste podłoże i ostre kaktusy zmuszają nas do noszenia długich spodni i ochronnego obuwia. W trakcie wędrówki po stanowisku odnajdujemy doskonale zachowane mury domów i świątyń.
Panie profesorze, jesteśmy na kolejnym stanowisku archeologicznym. Jaką ono nosi nazwę?
Siniulika, Pukara Siniulika. Jesteśmy w odległości, no jak pani sama stwierdziła, około 35 minut, 45 minut drogi pieszo od poprzedniego, od Tompuyo. To jest właśnie samo w sobie dość ciekawe, dlaczego dwa stanowiska, no niewątpliwie mieszkalne, niewątpliwie użytkowane w czasach Inków, są aż tak blisko siebie. No to dowodzi jakiegoś dużego zainteresowania z administracji inkaskiej tym właśnie terenem. A że możemy mówić prawie w stuprocentowej pewności, że chodzi tu o obecność przedstawicieli administracji inkaskiej, to wynika z kilku czynników. Jest ono rozplanowane, bardzo wyraźnie rozplanowane są te segmenty takich dwa domki otoczone murkiem i następny segment, następny ułożone wzdłuż jednej linii, bardzo precyzyjnie rozplanowane, takie moduły mieszkalne.
Profesor opowiada mi, jak mogło wyglądać to miasto w czasach Inków. Obecnie w tym miejscu jest dużo tajemniczych i do tej pory niezbadanych świątyń i budynków. Rozmawiamy także o problemach wszystkich badań archeologicznych w Wysokich Andach. Ekwipunek wyprawy, gdzie badania trwają od kilku tygodni do paru miesięcy, wymaga doskonałej organizacji całego przedsięwzięcia. Trzeba wszystkim uczestnikom badań zapewnić odpowiedni zapas żywności, wody pitnej i podstawowych lekarstw, bo przecież najbliższe miasto jest wiele mil stąd. Naszym najbardziej spektakularnym znaleziskiem w tych okolicach okazał się tajemniczy kamień.
Tutaj gwiazdka kolejna. Tu kolejne coś jakby litera P.
Więc trudno nam w tej chwili powiedzieć, co to jest i dlaczego akurat tylko na tym kamieniu, przynajmniej z tego, co na razie znaleźliśmy, że tylko na tym kamieniu jest tego rodzaju znak. Czy to jest znak konstrukcyjny, czy to jest po prostu jakiś znak zostawiony na przykład przez misjonarzy, którzy tutaj zwalczali bałwochwalstwo, więc może to z takiej działalności pochodzi. Trudno nam powiedzieć. W każdym razie jest to dość samo w sobie ciekawe, natomiast proszę zwrócić uwagę, że kamień jest dość dobrze obrobiony.
A spotykał pan profesor na innych stanowiskach podobne znaki?
Nie znaleźliśmy czegoś takiego. Także stąd jest pytanie, co to może być.
Udajemy się na dalsze poszukiwania. Może znajdziemy jeszcze jakiś kamień z tajemniczymi znakami? Po paru godzinach niestety musimy się poddać. Nie odnaleźliśmy kolejnego magicznego kamienia, ale dotarliśmy do zagadkowej świątyni inkaskiej. Jest ona kolejnym dowodem na wysoki poziom rzemiosła i precyzję, z jaką starożytni Inkowie obrabiali kamienie. Wzniesiono ją z kamieni o nieregularnych kształtach, które doskonale do siebie pasują.
To okno musiało być przynajmniej takie, prawda? Przynajmniej takie. Także ewentualnie można by było widzieć zachód słońca na tle takiego.
I brak tego po drugiej stronie.
Profesor objaśnia mi, jak to miejsce mogło przypuszczalnie wyglądać.
Panie profesorze, dokonaliśmy w świątyni niesamowitego odkrycia.
No może nie niesamowitego, ale w każdym razie faktem jest, że nie zauważyliśmy tego poprzednio w krzakach w czasie prospekcji. Proszę zwrócić uwagę, mamy ołtarz, który jest dokładnie umieszczony naprzeciwko tego okna zachodniego, które, jak wspominałem Pani na początku omawiania świątyni, prawdopodobnie przepuszczało tak ukosem promienie słoneczne. W każdym razie jest bardzo interesujące, że ołtarz jest dokładnie na osi tego okna po przeciwległej ścianie. Właśnie tę część jest ona bardzo ciekawa. Prawdę powiedziawszy, jest to drugi ołtarz w świątyni inkaskiej, który znaleźliśmy w czasie naszych badań. Drugi jest w świątyni w Huamanmarce, w stanowisku, który jest tam za tą górą.
Czy spodziewaliście się, że jest to świątynia inkaska?
No, wszystko na to wskazywało, zarówno ta obróbka kamienia na stanowisku, jak i fakt tego, co pokazywałem Państwu poprzednio, rozplanowanej zabudowy, co jest też cechą charakterystyczną inkaską. No i wreszcie sam ten budynek. Wydaje mi się, że ma cechy architektury inkaskiej, prowincjonalnej oczywiście.
Wyruszamy w ostatni etap mojej podróży na stanowisko Copan, gdzie profesor odkrył zagadkowy, pojedynczy grób. Mieszkańcy starożytnych Andów wierzyli w życie pozagrobowe i czcili swoich przodków. Mumifikowali ciała zmarłych, a następnie przygotowywali zmarłemu uroczysty pogrzeb. Oczywiście spróbujemy ustalić, do kogo należał odkryty grób. Mam nadzieję, że nie dotarli do niego jeszcze huaqueros, czyli złodzieje grobowców. Po przybyciu na miejsce stwierdzamy, że huaqueros niestety byli pierwsi. Grobowiec został już splądrowany.
Jest to zupełnie niespotykana rzecz dotychczas w odkryciach grobów. Będziemy oczywiście tu kopać, ale proszę zwrócić uwagę na ten rodzaj tronu. Jeżeli pan się przyjrzy, widać na nim jeszcze ślady, takie zielone. Tam. Co prawdopodobnie dowodzi, że coś tam spoczywało, prawdopodobnie mumia.
Rozwiązanie tej zagadki to następny cel wykopalisk.